Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Nazywam się Woźny Jan i jestem ofiarą testów broni psychotronicznej. Mieszkam w Opolu. Młodość spędziłem w Nysie i w okolicach Nysy. Jak do tego doszło? Jak do tego doszło, że zorientowałem się, że jestem ofiarą testów broni psychotronicznej? Ponieważ wielu ludzi w Polsce jest ofiarą takich testów, a o tym nie wiedzą. Pewnego razu 16 maja 2020 roku jechałem odwiedzić domek, który dostałem od rodziców w miejscowości Włodary, niedaleko Nysy. I podczas podróży zastanawiałem się, co zrobić, jak zagospodarować ten teren, tą działkę. Przyszedł mi do głowy taki pomysł, żeby zrobić tam basen i tak dalej. I w tym momencie pojawiła się transmisja do mojego mózgu i zacząłem wyobrażać sobie, jak ten basen będzie wyglądał. Ale te wyobrażenia przyjęły formę, postać filmu, kolorowego filmu, jak ze zwykłego basenu, gdzie ludzie się bawią i tak dalej. Dużo kolorów, dużo tego. I od razu zauważyłem, pierwszy raz w sumie zauważyłem, że jest to ingerencja w mój proces myślowy. I to było bodajże 16 maja 2020 roku. Oczywiście wtedy nie wiedziałem, co to jest, <laughs> tylko zdziwiony byłem, że coś takiego zaistniało. Parę słów o sobie. Studiowałem, no nie, no to nie jest Akademia Policyjna, to była Wyższa Szkoła Policji w Szczytnie. Ale w międzyczasie wiatr odnowy zawiał, można było zarobić trochę więcej pieniędzy gdzie indziej, dlatego przeniosłem się na uczelnię cywilną do Wrocławia. Ukończyłem Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Wrocławskiego, a później ukończyłem Akademię Ekonomiczną podyplomową, bo był taki trend wtedy, połowę ludzi w Polsce <laughs> studiowało marketing Zupełnie dla większości do niczego nieprzydatny kierunek, no ale ukończyłem podyplomową Akademię Ekonomiczną we Wrocławiu. Bardzo sympatycznie to wspominam. Ze względu na różne turbulencje finansowe i tak dalej, niestety to był taki okres, mówimy o latach 97, 98. Ta gospodarka dopiero się w Polsce rozpędzała. W sumie dopiero różne kapitał zagraniczny do nas wkraczał. No i były kłopoty w mniejszych ośrodkach ze znalezieniem pracy. Wyjechałem do Wielkiej Brytanii. No i tak tam sobie spokojnie spędziłem 20 lat. Mniej więcej. W międzyczasie dostałem obywatelstwo brytyjskie i tak dalej. Nie będę mówił, że Brytyjczycy się we mnie zakochali, ale <laughs> mniej więcej była to, traktowałem to jako jakąś formę pozwolenia na pracę w pewnych instytucjach czy w pewnych zawodach, gdzie dla cudzoziemców były obostrzenia i można było je podjąć. Mija kilkanaście lat, wracam do Polski, przyjeżdżam do Polski. W międzyczasie, o tym wspomnę później, w międzyczasie zostaje zabita moja żona. Tak przynajmniej taką informację przekazano mi przez transmisję Voice-to-Skull, czyli telepatię syntetyczną na terenie Wielkiej Brytanii. Ludzie podszywali się, tak twierdzili, że jest to wywiad brytyjski i że posiada informację o tym, że podczas mojej nieobecności dwóch funkcjonariuszy policji z Nysy, pan Pychański i pan Sobiesiak, 14 marca 2018 roku weszli do mojego domu. Żona była wtedy sama, synowie byli na uczelniach w Opolu i zabili moją żonę. Ale o tym będziemy rozmawiać później, ponieważ jest to pierwsze spotkanie. Chciałbym zachować jakiś tutaj porządek i zacznę może od tego, co to jest broń psychotroniczna. Korzystam tutaj z pewnych notatek. Według amerykańskiego profesora Pana Jamesa Giordano. Broń psychotroniczna, Neuroweapons, inaczej broń neuronowa, służy zmienianiu funkcji układu nerwowego w taki sposób, aby wpływać na aktywność, możliwości poznawcze, emocjonalne lub motoryczne człowieka. Jest to definicja Giordano Wurzman. James Giordano to bardzo ciekawa postać. Jest profesorem neurologii na Uniwersytecie Georgetown, jak również profesorem biochemii. Emocje, aktywność, funkcje poznawcze, funkcje motoryczne człowieka. Jest to istotne, dlatego że mam tutaj listę, którą zatytułowałem Zbrodnie przeciwko ludzkości, nowy handel ludźmi, niewolnictwo, technik broni psychotronicznej, które były testowane na mnie. Trochę to chaotycznie zaczyna brzmieć, ale żeby to było bardziej zrozumiałe dla odbiorców, dla słuchaczy, nawiążę do kilku filmów. W 90 roku powstał taki film, była premiera pod tytułem Pamięć absolutna, bodajże w reżyserii Paula Verhoevena. Każdy pamięta Arnold Schwarzenegger i tak dalej ze swoją żoną, później z jakąś podstawioną dziewczyną, przeżywa różne perturbacje miłosne, przygody na Marsie i tak dalej. Ale najważniejsze z tego jest, że były prowadzone wtedy już badania i testy na manipulacji na mózgu człowieka, zmierzające do manipulacji jego pamięcią. Co to ma wspólnego ze mną? Ano ma to wspólnego ze mną to, że od tego 20 roku na pewnym etapie tego testu zostały wprowadzone, testowane techniki na mnie. Fake, ja nazwałem to fake memory uploads, czyli wgrywanie fałszywych wspomnień. Trochę to dziwnie brzmi, science fiction, ale tak, rzeczywiście. Odbywa się to podczas snu. Sen jest płytki, metodą stop, start, stop. Wgrywałem różne dziwne historie. Co jest ciekawe, budzę się, a wgrywanie tych wspomnień nadal trwa. Są to przeróżne rzeczy, od różnych nawet ciekawych przygód po seks tak zwany pedofilski, obrzydliwy, który nigdy nie miał miejsca, ale po prostu te rzeczy są wgrywane do mojej pamięci. I ja je później pamiętam. Ja je pamiętam. Nie wiem, dlaczego robią to w ten sposób. Czy dlatego, żeby zdyskredytować moje zeznania na wariografie. Nie ma to sensu, ponieważ ja pamiętam, co jest wgrywane, co jest moje, moim przeżyciem, a co jest przeżyciem fikcyjnym. I każdy wariograf na pytanie, co jest prawdziwe, a co jest fałszywe, powinien wykryć, co jest prawdziwe, a co jest fałszywe. Poza tym są takie badania, jak zeznania w hipnozie, o które nie mogę się doprosić naszych funkcjonariuszy ABW, które też są w stanie stwierdzić, czy dane wgrywanie pamięci było prawdziwe, czy to znaczy wgrywanie, czy wspomnienia są prawdziwe, czy pochodzą od wgrywania do pamięci. Trochę to chaotycznie zaczęło brzmieć, ale tak, mamy jeden film. Kto chce sobie przypomnieć, jest to Pamięć absolutna w reżyserii Verhoevena, Arnold Schwarzenegger i tak dalej. Co ciekawe, jest to, scenariusz był oparty na opowiadaniu. Przypomnimy to panu hurtowo. I autorem tego opowiadania był Philip Dick, a opowiadanie zostało napisane w latach 60., ja bodajże tam 66 rok. Co to znaczy? Znaczy to, że na terenie Stanów Zjednoczonych, w tych różnych ośrodkach badawczych, prowadzono już tego typu doświadczenia. Doświadczenia nad mózgiem człowieka, nad manipulacją ludzkimi myślami, nad tym, co można z człowiekiem zrobić. Będzie Wam łatwiej to sobie przyswoić. I drugi bardzo ciekawy film, który z kolei pokazuje możliwości technologiczne, co można zrobić z pewnymi dowodami sądowymi, powszechnie uważanymi w Polsce za pewniki i tak dalej. Proszę sobie przypomnieć taki film Sunrise, czyli Wschodzące Słońce. I z Seanem, bodajże z Seanem Connery, rocznik 1993. To tam i jak będziecie oglądać, zobaczycie, co robią. Różne miksery i tak dalej. Podstawki twarzy, podstawki linii papilarnych, wszystko, wszystko, wszystko. Podstawki głosu i tak dalej. To mamy, ile to jest? 30 lat temu? 93, 31 lat temu. Następny ciekawy, ciekawy film też o tych aspektach technologicznych. To, co do nas, do normalnego człowieka może dotrzeć, to jedynie poprzez Hollywood, którzy tam I reżyserzy czy inscenografowie docierają do tajnych programów DARPy. Enemy of the State z Gene'em Hackmanem z 1998 roku, kiedy tam walczą z NSA w Stanach Zjednoczonych, różne transmisje przez telewizor i tak dalej. I dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jak każdy sobie przeczyta, obejrzy taki film, będzie mu łatwiej uwierzyć w to, co